Witam serdecznie wszystkie lwy. Przygotowałam dla Was czytanie na czerwiec. Pamiętajcie, że to jest rozkład ogólny, więc na pewno energia ta złapana przeze mnie nie jest dla Was wszystkich, więc jeśli coś jest dla Was, to weźcie, a jeśli nie, to po prostu to odrzućcie. W tle czytania macie takie zawieszenie, zmiana perspektywy, postrzegania czegoś, spojrzenie na sprawy, na świat z innej strony. Jest takie jakby chwilowe zatrzymanie się czasu i Wy odczuwacie no, taką potrzebę, żeby się na chwilę stanąć, zatrzymać, odwrócić i spojrzeć na wszystko z jakiejś innej strony, z innego punktu widzenia, żeby zyskać właśnie ten świeży, świeży punkt widzenia. Coś zobaczyć inaczej, zobaczyć, tak? To jest ważne. I przechodzimy już do rozkładu. W tle, a Boże, przepraszam, energią wiodącą dla Was w czerwcu będzie dziesiątka kielichów. No dziesiątka kielichów to jest przepiękna energia, cudna karta. Macie największe spełnienie emocjonalne. Tu jest takie szczęście, tu już te kielichy są takie, no takie wypełnione. Jest to szczęście rodzinne, szczęście w związkach, w relacjach. Wszystko jest takie, no takie bardzo przyjemne, poukładane, takie idealne, dosłownie jak na tym obrazku rodziny. Jest dom, jest ta piękna ścieżka usłana kielichami, kwiatami, otwierają się piękne, masywne drzwi i tam jest rodzina, tam są bliscy, tam jest ktoś, kogo kochamy, na kim nam zależy i piękna energia słońca, czyli naprawdę macie no przepiękną energię wiodącą na czerwiec, takie spełnienie, takie już no osiągnęliście, osiągniecie to takie upragnione, na co czekaliście bardzo. Taka mega pozytywna karta. Tak, i przechodzimy już dalej do rozkładu. Kolejna piękna karta. Piękne w ogóle macie te kielichy, tutaj dużo ich jest. Macie dwójkę kielichów. Początek jakiegoś związku, jakiejś, nie wiem, miłości, przyjaźni. Może to być również związek biznesowy, jakaś taka współpraca, coś oparte na ogromnej równości. To są osoby, którym jest ze sobą dobrze, czują się ze sobą swobodnie, bezpiecznie. Tu jest takie dzielenie się, taka równowaga, taka bardzo, bardzo przyjemna energia. To są takie relacje, w których czujemy się komfortowo, nie stawiamy sobie wobec siebie jakichś wzajemnych żądań, bardzo stabilny związek, taka stabilna, miła energia, jest ciepło, taki optymizm, taka energia, coś właśnie na co czekaliśmy, to jest takie wymarzone, wyśnione i te kielichy tak pięknie łączą się ze sobą, przyświeca im ta gwiazda, te łabędzie tak dzióbkami się stykają i tworzą razem kształt serca i to światło się tak przebija, no coś pięknego, to są ogromne emocje. To jest też karta, która mówi o pragnieniu związania się z jakąś osobą, tak? Może wy macie takie pragnienie i to no, być może będzie się działo, no bo tutaj macie tą energię główną wiodącą, to jest ta dziesiątka kielichów, tak? Dalej przechodzimy, no jest karta śmierci. Karta śmierci to jest dobra karta. To jest dobra karta. Ona mówi o tym, że coś już musiało umrzeć, coś straciło swoją ważność, użyteczność, jakaś sytuacja, jakiś stan, jakaś relacja, coś dobiega końca, musi ustąpić miejsca czemuś nowemu. I tu może być trochę smutku związanego z tym, bo jest jakieś zakończenie pewnego etapu, ale jednocześnie jest nadzieja na początek, na narodzenie się czegoś nowego, tak? Coś musi umrzeć, żeby powstało nowe życie. Coś musi odejść starego, żeby zrobiło miejsce nowemu. Tak jak tutaj ten wąż, on zrzuca swoją starą skórę, wyrasta mu nowa, tak też jest w życiu. Także to jest karta, która zapowiada pozytywne zmiany. Są zmiany, ale są one pozytywne, one wyjdą na dobre. Macie energię, <clears throat> jesteście w energii maga, energia maga, czyli jesteście tacy sprawczy w czerwcu, tak, macie ogromny wpływ, moc na kreowanie swojego losu, swojego życia, taką macie decyzyjność i macie wszelkie narzędzia, które temu służą do tworzenia tego, tak? Tutaj ta karta mówi o tym, aby tak przemyśleć wszystko, przed podjęciem jakichś działań, żeby być aktywnym, żeby podejmować te działania, być kreatywnym, iść naprzód pomimo trudności, brać pod uwagę uczucia innych, uczucia swoje, kierować się sercem, kierować się taką swoją intuicją i żeby wszystko było właśnie takie przeanalizowane, ale również rozważać konsekwencje materialne i skutki materialne tych wszystkich podjętych działań. Tutaj musi być zdrowy rozsądek, tak? Bo wy będziecie mieli ogromną, ogromną moc, taką energię i wszystko, żeby po prostu tworzyć, robić, działać, co tam sobie wymyślicie. No ale trzeba użyć tych wszystkich narzędzi. To jest właśnie taka karta też nauki, takiej życiowej nauki, zdrowego rozsądku i karta dużych szans wprowadzania zmian w życie, realizowania myśli, swoich planów, wdrażania tego wszystkiego. Jeśli chodzi o osoby, to czasem to ten mag może oznaczać kogoś nieuczciwego, jakiegoś takiego oszusta, kto będzie, kogoś, kto może mieć na Was taki wpływ takiej manipulacji, zbyt duży wpływ na Was, przechodzący w manipulację z wami. Więc to dla niektórych z Was to takie może być też taka wskazówka, jeśli ktoś taki jest możliwość, że jest w Waszym otoczeniu, to żebyście uważali na coś takiego. No i ostatnia karta, no to macie trzy kielichy. Trzy kielichy to jest no, radość, świętowanie, takie cieszenie się życiem. To są bardzo dobre czasy. Zobaczcie, ile wy macie kielichów tutaj, tak, no piękne macie te karty. Piękne czasy idą, piękne chwile, bardzo dużo imprez, spotkań towarzyskich i takiego cieszenia się życiem. No wino, śpiewy, maski, imprezy, takie odsunięcie na krótką chwilę tych trosk i naprawdę cieszenie się życiem, branie udziału w różnych uroczystościach. Także tu jest dużo, dużo bardzo, bardzo, bardzo przyjemności, tak, w tych wszystkich spotkaniach. Jest takie bardzo, bardzo dobre samopoczucie. No i cały czas nad tym jest ta energia tego całkowitego spełnienia emocjonalnego. Także tak te karty wszystkie fajnie się ze sobą łączą. Macie bardzo dużo tych emocji, tych kielichów i piękne, piękne są te trzy karty. Bardzo emocjonalne, także ogólnie macie bardzo to czytanie pozytywne i no takie dobre, ciepłe, tak? Także życzę Wam wszystkiego dobrego, żeby Wam się to spełniało i do usłyszenia.